Witam. Zastanawiałem się, czy nawet e, robić naprawdę osobny materiał z odpakowywania wersji kolekcjonerskiej Rocket League, bo nie ma w tym e, żadnej figurki, niestety, ani nic takiego, co bardzo chciałem mieć. Jest tylko tak naprawdę pudełko, e, niemniej jednak e, ludzie, którzy są tak wielkimi fanami gry jak ja, prawdopodobnie są zainteresowani nawet jak to wygląda w środku, nawet jeśli nie ma w tym za dużo. No ale co? Otwórzmy pudełko. I mamy co? Mamy czarną płytę z Rocket League'iem, wreszcie fizyczną. E, jakiś dowód, że posiadamy tą grę. Jest e, narysowana, narysowana jakaś wizytówka. E, specjalnie ręcznie narysowana dla e, wersji kolekcjonerskiej. Błyszczy się fajnie wszystko, nie jest to naklejka ani nic. Jest. E, kod możecie przestać przepisywać, jest dawno wykorzystany, macie pewnie lepsze rzeczy do roboty. E, mamy D L C z wszystkich, e, no wszystkie D L C do tej pory jakie wyszły i wczesny dostęp do czterech nowych e, samochodów, które się teraz właśnie pojawiły w wersji kolekcjonerskiej, także dzięki wersji kolekcjonerskiej mamy do nich wcześniejszy dostęp. I tak naprawdę tyle. Tak wygląda a, wersja kolekcjonerska. Zapłaciłem dwadzieścia euro. Prawdopodobnie wiele osób powie, że mało, że nie warto, ale jak ktoś naprawdę dużym fanem jest gry i chciałby mieć dowód ku temu na półce, to mamy ku temu wreszcie możliwość. Dzięki za oglądanie. Łapki, subki, hajs, wszystko mile widziane. Hej!